Dobra, lecimy z tym. Trochę się ukryłam, ale przecież chuj Fortnite'a mnie jeszcze bardziej tym zabdobije, jak ja go opuszczę. Na moje nieszczęście, giniesz. Okej, no giniesz. No bye, Breeze. No Breeze. No ciukaj się. Bo byłem zaciukany, a nie. Skoro tu jesteś. Bułka mam. Świętą bułkę. O nie, ja muszę za nimi latać. To mi dał bułkę. Dobra. Ajo, ajo. Nie ma, nie ma. Tak jest. Eliminacja. Uch, dobra, myślę, że oni już są zabici. Teraz możemy wracać do bitwy. Co ty na to? Tak zabici. Ops, a ja biorę klucze, nara. Zapraszam. Dobra. To bitwa dalej. Dobra. Aj, było mi co? Gówno. A kolejne. Co się tam... Chodźmy tam. O, Breeze. Skąd on się wziął? Myślałem, że ich pokonaliśmy, ale okej. Ale jest ale jest silny. Ziom. Ale przed tobą. Ja go załatwię. O kurno, dobra, dałem radę. Widzę tam prezent. Nie, to będzie mój prezent. Nie był mój? A nie, no dobra, będzie jego. Gówno. Nie ma nic. Aha, widzisz? Widzisz, ja to umiem. O, strzały mi się skończyły i klops. I klops! Okej, dobra, to już teraz wraca bitwa. Co to? O, skąd on się wziął? A! To jest idealne, on by się nim zajął. Głupi. Gościu nie ma. Okej. Dobra. Został, a nie umarł. Jeszcze tu jest. Co mnie bijesz, głupi? Nie. Dobra, tam jest. No. Kuźno. Mam beton. No. Ciągle w twoje plecy leci. Dlaczego on jest taki silny? Dobra, ja się nim zajmę. Dokończam go. O, śmiało mu. O, umarł. A, sojusz. Nie sojusz. Przecież obaj nas zabiją, jeśli zrobimy sojusz. Ty nas zabij.
Aha, no bo... No nie! Mogłem jednak sojusz. Aha, skąd on się wziął? No, dobra, dawaj! Pa, pa, pa. Teraz, dlaczego mi pomagasz? Ponieważ wiem, że jesteś teraz wobec mnie bardzo słaby. Ty mały. Nie. Się na ciebie natwerkuję na tle. Słabo jest nie pokonała. Na strzała. Ale z ciebie bambik. Aż cię zatwerkuję. Szkoda, że masz kamerę. Poczekaj, mam plan. O tak. W końcu. W końcu mogę się pochwalić zwycięstwem. Ale on jeszcze wraca. Oj, będzie słabo. Jak niego wytwerkuję, to on już na pewno sobie pójdzie. Dobra, teraz czekaj. Mój zaminet. Raz, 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 raz. Raz. Dobra, teraz. Po, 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 po. Po, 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 po. Po, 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 po. Ale jestem piękna, proszę popatrz na moją dupę. Fuj. No nie! Poddaję się, poddaję. Jeszcze wrócimy. Ale ja już umieram od twerkowania. Już najpewniej nie wrócę. Peciki, radźcie sobie! O! Przeteleportowało mnie na lot biacza. Czyli teraz w końcu po tej długiej męce mogę to zrobić. Mogę usunąć świat. Ponieważ po pokonaniu jego po raz ostatni mogę to zrobić. Usuń! Jest! Uff. Ale my będziemy już wkrótce. <laughs> Ja też.